time i've been waiting five days to explain how you make me feel inside baby got it all figured out what i do this right Let Jak widzicie jesteśmy pod badanki SO, czyli pod Muzeum Figur Woszkowych Blackpool. Postaram się Wam pokazać całe te muzeum tak jak zawsze. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i że będzie ciekawe. Według mnie jest ciekawsze niż Muzeum Londyńskie, także myślę, że będzie, będzie to oglądać. Zapraszam do My shiver inside doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my hands now. time i've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside baby got it all figured out one Light out is because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my hands. Now I'm all confused. Turning gold into sand. Don't know what you do. To me, all I know is you can take my breath. Qual well, no. jarek nie tutaj. <laughs> <A>. <laughs> No i zobaczcie, do się można przyjść na piweczko albo na kawusie kawę w papierowym kubku a ten bar jest to rekonstrukcja Coronation Street najbardziej popularnego w latach 60 70 tych 70 angielskiego programu satyrysty no nie tylko chyba taki raczej film obyczajowy to był, ale wieloodcinkowy i miał milionową publiczność na całym świecie, także jest to rekonstrukcja całego tego miejsca z or oryginalna rekonstrukcja firmy a my zapraszamy cię bardziej, bo ale najpierw wypijemy piwo i kawę okej okay. <laughs> wyprawę po madame T jeszcze na koniec mamy tutaj E.T. mój w sumie idol z filmu Science Fiction mamy E.T. mamy e. już w sumie idol z Film Science Fiction także mogę teraz osobiście wam podziękować za wspaniały film no i co kończymy tą relację zapraszam na inne moje filmy a długo będzie film e, z Sea Life Blackpool, także zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa. No, bo jest po okay. e, Co ty dostałeś do jedzenia? Nie wiem, dali mi tu jakieś robaki, zobaczmy, no, niesamowite, nie? No.